Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj Adam i Kasia. Dzisiaj wybraliśmy się na jednodniową wycieczkę na wodospady Ouzoud. Zapraszamy do oglądania naszego filmu na kanale Serin Endless Travel. Wodospady Ouzoud położone w prowincji Azilal w Maroku to najwyższe wodospady w północnej Afryce, osiągające wysokość 110 metrów. Znajdują się około 150 km na północny wschód od Marrakeszu, co sprawia, że są popularnym celem jednodniowych wycieczek z tego miasta. Do wodospadów Ouzoud dotrzemy samochodem. Podróż z Marrakeszu do Ouzoud trwa około 2,5 godziny. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to to, że wodospady są trochę niegrzeczne. Zamiast spokojnie spływać jak porządna rzeka, rozpryskują się na wszystkie strony, jakby miały ADHD. Przy tym robią taki hałas, że nawet najbardziej zdeterminowany sprzedawca pamiątek musi się wysilić, żebyś go usłyszał. I tutaj właśnie, a propos sprzedawców. Tam każdy jest mistrzem negocjacji. Możesz zacząć od 100 dirhamów za magnes, a skończyć na 10 dirhamach i uścisku dłoni. Ale uważaj. Kupisz jeden magnes, a zanim się obejrzysz, masz już w drugiej ręce drugi magnes. Albo torebkę, albo dywan. No, może być nawet osiołek, którego nawet nie zauważyłem. Ale największą atrakcją oprócz samych wodospadów są małpy. Te berberyjskie makaki są jak lokalne gwiazdy na YouTubie. No tak, wszyscy chcą sobie z nimi zrobić zdjęcie. Tyle, że te małpy są bardziej przebiegłe niż większość influencerów. Najpierw dają słodkie, robią oczka, a potem bach, i już nie masz na przykład okularów przeciwsłonecznych albo kanapki. A jak jesteś wyjątkowo pechowy, to możesz stracić na przykład i czapkę. Natomiast jeśli chcesz poczuć trochę adrenaliny, możesz zejść na sam dół wodospadów. Ścieżka jest tam stroma i śliska, że masz wrażenie, że bierzesz udział w jakimś ekstremalnym reality show.
A jak już dotrzesz na dół, to znajdziesz tam łódki. Ale nie byle jakie łódki, bo to są takie pływające platformy udekorowane jak weselne stoły. Płyniesz nimi dosłownie pod samą kaskadę wodospadu. Więc po 5 minutach wyglądasz, jakbyś wpadł do pralki na programie wirowanie. Ale warto, bo to najlepszy, naturalny prysznic w twoim życiu, więc zaoszczędzisz na hotelowej wodzie. W drodze powrotnej możesz zrelaksować się w jednej z lokalnych kawiarni, gdzie dostaniesz miętową herbatę tak słodką, że poczujesz się, jakbyś wypił pół paczki cukru w płynie. Ale po całym dniu walki z małpami, stromymi ścieżkami i wodospadowym prysznicem, taka dawka cukru to dokładnie to, czego potrzebujesz, żeby wrócić do cywilizacji. Więc jeśli szukasz miejsca, gdzie natura spotyka się z przygodą, odrobiną chaosu i szczyptą humoru, wodospady Ouzoud czekają.
Czerwone koszulki? Mogę, nie przeszkadza wam, nie? To bo ja od ciebie jestem na pewno. Albo na
Wieczorem zanim ten.
Albo na
Telefonu nie, telefonu na telefon.
Będziemy zadowoleni, że...
Wodospady Ouzoud w Maroku cieszą się dużym uznaniem zarówno wśród turystów, jak i lokalnych mieszkańców. Wysoko oceniane są za swoje imponujące piękno naturalne oraz możliwość bliskiego kontaktu z przyrodą. Wielu odwiedzających podkreśla, że widok spadającej wody oraz otaczająca zieleń tworzą niezapomniane wrażenie. Jednakże niektórzy zwracają uwagę na obecność licznych straganów z pamiątkami oraz lokalnych przewodników oferujących swoje usługi, co może wpłynąć na autentyczność doświadczenia. Mimo to dla wielu osób wizyta przy wodospadach Ouzoud jest jednym z najważniejszych punktów podróży po Maroku, oferującym zarówno relaks, jak i możliwość podziwiania spektakularnych krajobrazów. Więc jeżeli masz taką możliwość, wybierz się na wodospady Ouzoud. Na pewno nie będziesz żałować, tak jak nie żałowaliśmy my, Adam i Kasia z naszego kanału Serin Endless Travel. Bardzo dziękujemy za oglądanie. Jeżeli możesz, zostaw komentarz. Jeżeli możesz, daj łapkę w górę.